Kochani, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam, żebyście byli po prostu dobrymi ludźmi, bo świat bardzo potrzebuje dobrych ludzi, więc z całego serca tego Wam życzymy. I mamy dla Was
Niespodziankę, ponieważ dziękujemy Wam za to, że jesteście z nami, że razem z nami modlicie się naszą muzyką. To w przyszłym roku szykujemy dla Was sporą niespodziankę, do której dość długo dojrzewaliśmy, ale na razie nie mogę nic więcej powiedzieć. Bądźcie z nami.
Bądźcie z nami i razem z Wami chcemy zaśpiewać, że poszli i znaleźli i my też chcemy znaleźć Pana.
Poszli, znaleźli Dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Błogosławionych świąt, mocni w duchu!